Historię naszej wsi sobie odtwarzamy ze zdjęć od mieszkańców, które otrzymamy.
Historię naszej wsi wspólnie odtwarzamy, bo archiwum społeczne wreszcie swoje mamy. Zdjęć na nim wiele, dostępne są tam zawsze i w piątek, i w niedzielę. Z Głogoczowa gospodynie dzisiaj tu rapują, bo na archimistrzostwa wielkie się szykują. Przed nami wyzwanie, czyli tagowanie na zbiorach społecznych. Będzie zamieszanie. Pokażemy wszystkim, że tagować umiemy. Chcecie nam w tym pomóc? Bo my bardzo chcemy. Bądźcie razem z nami. Tagów nie żałujcie. Archiwum Głogoczowa w internecie promujcie. Listopada dnia 26 od 10 do 14 jesteś z nami, kolego. I ty, koleżanko, dołącz do drużyny, bo przecież my jesteśmy morowe dziewczyny. Archiwum Wsi Głogoczów na was oczekuje, bo w drużynie gospodyń nieźle się chilluje. Taguj razem z nami, z gospodyniami!
Ciocia Helenka dzisiaj tu rapuje, bo z gospodyniami dziś dobrze się czuje. Yo, yo!